Witajcie. Ewangelia według świętego Jana, rozdział szósty. Dalej kontynuujemy ten rozdział i jeszcze trochę tematów nam zostało. Dzisiaj zajmiemy się wersem trzydziestym piątym. Tylko jednym wersetem, ale przez ten werset wyjdziemy do innych prawd biblijnych. Są takie fragmenty w Słowie Bożym, które są jasne i proste. I takimi fragmentami jest Ewangelia, są zasady zbawienia, są zasady jak żyć, ale czasami znajdujemy fragmenty, które są trudne i to jest jasne dla każdego, kto czyta Biblię, to stara się ją poznać, to w pewnym momencie dochodzi do ściany. I kiedyś czytałem w książce D L Moody'ego i polecam, jest tam wiele cennych uwag na temat czytania Biblii, wiele różnych sposobów czytania Biblii. W tej książce Moody, autor, napisał, że nie odrzuca Biblii przez te fragmenty trudne. Po pierwsze, one pokazują naszą małość, małość człowieka i wielkość Boga. A po drugie, porównał czytanie Słowa Bożego do jedzenia ryby. Jeżeli jemy rybę, natykamy na ości i to mogą być te trudne fragmenty. Pomijamy te ości i jemy rybę dalej. Nikt nie wyrzuca ryby, dlatego że są w niej ości. My tak samo nie powinniśmy odkładać Biblii na półkę tylko dlatego, że są w niej trudne fragmenty, ale wręcz przeciwnie, powinniśmy się starać poznać, co Bóg nam faktycznie chce powiedzieć przez swoje słowo. To jest bardzo ważne, abyśmy nie tylko czytali Słowo Boże, ale modlili się nad nim, prosili Boga o światło Ducha Świętego. To jest najważniejsze, ale też własnymi możliwościami, własnymi umiejętnościami, własnym rozumem, własnymi możliwościami sprawdzenia w różnych miejscach szukali, szukali prawdziwego znaczenia konkretnych wersetów. Tak jak mówiłem, dzisiaj chciałbym przeczytać wers trzydziesty piąty. Ewangelia według świętego Jana, rozdział szósty, wers trzydziesty piąty. I Jezus powiedział: Ja jestem tym chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nigdy nie zazna głodu, a wierzący we mnie nigdy nie zazna pragnienia.
Pan Jezus mówi, ja jestem tym chlebem życia. Kontekst szóstego rozdziału jest taki, że Pan Jezus rozmnaża chleb, ludzie chcą obwołać Go królem, On udaje się na miejsce odosobnienia, później przechodzi przez jezioro Galilejskie i dochodzi do miejscowości Kafarnaum. Ludzie, gdy go znajdują, nawiązuje się taki dialog, o, której, o którym mówiłem w poprzednich odcinkach. To jedno zdanie. Pan Jezus mówi, ja jestem chlebem życia. To, co bardzo ważne, zwróćmy uwagę. Pan Jezus mówi, ja jestem chlebem życia. Nie, ja będę chlebem życia po mojej śmierci. Będziecie mogli mnie spożywać. Ja jestem chlebem życia. Zobaczcie drugi aspekt. Pan Jezus mówi, kto przychodzi do mnie, nie zazna głodu. Oczywiście nie może tu chodzić o ten fizyczny aspekt. Pan Jezus nie jest prawdziwym chlebem do jedzenia, chodzi o aspekt duchowy. Kto przychodzi do Chrystusa, to jego duch jest syty. My wiemy, czytając Słowo Boże, modląc się, Bóg daje taką łaskę tej sytości, tej pełni, tej wystarczalności Boga. Wielu ludzi Bożych żyjących przed nami mówi o tej prawdzie, że serce człowieka będzie w pełni szczęśliwe tylko wtedy, gdy spocznie w Bogu. Ludzie poszukują różnych rzeczy, różnych doznań, pragnień, dlatego że nic nie jest w stanie zaspokoić człowieka. Niestety to często wiąże się z grzechami. Człowiek próbuje zaspokoić siebie przez grzechy i to jest niemożliwe. Tylko Bóg tak naprawdę może zaspokoić pragnienie miłości, jakie ma człowiek w sobie. Trzeci aspekt tego wersetu. Pan Jezus mówi, wierzący we mnie nigdy nie zazna pragnienia. To jest też bardzo ciekawe. Pan Jezus mówi, ja jestem chlebem życia, kto przychodzi do mnie nigdy nie zazna głodu, a wierzący we mnie nigdy nie zazna pragnienia. Wierzący we mnie. Gdybyście czytali cały, całą Ewangelię Jana naraz, co też polecam, to zobaczylibyście tą pewną prawidłowość. Pan Jezus często mówi, że wierzący we mnie będą zbawieni, wierzący we mnie będą, właśnie nie będą pragnąć, czy tak jak tutaj, nie zaznają pragnienia. Czyli wiara w Jezusa Chrystusa, zbawcza wiara, jest wystarczająca do tego. A wiara w rozumieniu biblijnym, czyli zaufanie i posłuszeństwo Bogu, Bogu jedynemu, Stwórcy nieba i ziemi.
Wierzący we mnie nigdy nie zazna pragnienia. Oczywiście znowu widzimy, że nie chodzi o fizyczną rzeczywistość, że nigdy nie będzie nam się chciało pić, czy nigdy nie będziemy głodni, jeżeli przyjdziemy do Chrystusa, ale o rzeczywistość duchową. Przychodząc do Boga, wierząc w Niego, doświadczając tej łaski nowozrodzenia, o której czytaliśmy i o której mówiliśmy, czytając trzeci rozdział Ewangelii Jana. Później w czwartym rozdziale Pan Jezus mówi, o, rozmawiając z Samarytanką, że da jej wody żywej, aby nie pragnęła. Pamiętacie, jak mówiliśmy, że to była kobieta być może niezaspokojona seksualnie, gdyż miała tylu mężów. Pan Jezus mówił, nic nie będziesz pragnęła więcej, jeżeli przyjdziesz do mnie. I to jest doświadczenie tysięcy ludzi na całym świecie. Ludzi, których Bóg wyciąga ze śmierci grzechu, sprawia, że, że wierzą w Niego, że są zbawieni, że są nowozrodzeni. To tacy ludzie tak naprawdę nic z tego świata nie pragną. Nie wiem, czy znacie takich ludzi. Ja znam, sam tego doświadczam, że wszystkie pragnienia, jakie kiedyś miałem, nie są dla mnie istotne. Pragnienia lepszego samochodu, pragnienia lepszego domu, pragnienia luksusów. Dla chrześcijan to jest nieistotne. Nie istnieją te pragnienia. Prawdziwy chrześcijanin pragnie Boga, bycia z Bogiem, bycia w Jego obecności i wypełniania Jego woli. Tylko i wyłącznie. Tylko i wyłącznie. Ja jestem chlebem życia. Pan Jezus mówi o sobie. W Ewangelii Jana występuje siedem takich, takich porównań, kiedy Pan Jezus mówi ja jestem i padają konkretne słowa. Bardzo ważne, abyśmy to wiedzieli i możemy do tego dojść, jeżeli czytamy Ewangelię Jana po kolei lub, tak jak już mówiłem, jeżeli przeczytamy ją naraz. Do czego zachęcam, to nie jest karkołomne. Można usiąść i naprawdę spokojnie w półtora godziny, może dwie godziny przeczytać Ewangelię Jana i zobaczycie całość, całość, bez przerw, bez urywek, całość w pewnych kontekstach, różne wydarzenia, jedno wpływa na drugie i każde wypływa z innego. Jest genialnie, tak powinniśmy czytać Słowo Boże. Zasygnalizuję tylko te punkty. Jan sześć. Pan Jezus mówi, ja jestem chlebem życia. Jan osiem. Pan Jezus mówi, ja jestem światłością świata. Jan dziesięć. Pan Jezus mówi, ja jestem bramą. Jan dziesięć, nieco dalej Pan mówi, ja jestem dobrym pasterzem.
Jan jedenaście. Ja jestem zmartwychwstaniem i życiem. Jan czternaście. Ja jestem prawdą i życiem. I piętnaście. Ja jestem winnym krzewem, a wy latoroślami, oczywiście chrześcijanie. Zobaczmy te wszystkie porównania. To jest bardzo ważne, że dotyczą duchowej rzeczywistości. Myślę, że każda osoba dokładnie czytająca Słowa, Słowo Boże, studiująca je, pragnąca je poznać, zobaczy to. Jeżeli będzie czytała Ewangelię Jana właśnie w ten sposób, na spokojnie, po kolei, może w całości, a przynajmniej rozdziałami, to zobaczy, że Pan Jezus mówi: ja jestem chlebem, duchowa rzeczywistość, ja jestem światłem. Wiemy, że to też jest duchowe. Bramą, dobrym pasterzem, krzewem winnym. Mało tego, jest tak wiele innych porównań jeszcze. Pan Jezus w siódmym rozdziale Ewangelii Jana, czyli niedługo po, po tych wydarzeniach, o których czytamy, Pan Jezus mówi: jeśli ktoś jest spragniony, niech przyjdzie do mnie i pije, strumienie wody żywej wypłyną z jego wnętrza. I oczywiście każdy, każdy czytający to wie, że chodzi o rzeczywistość duchową. Duchową to Duch Święty ma wylewać się z wierzących. Nie chodzi o rzeczywistość fizyczną. I naprawdę zadziwia mnie, jak to jest, że czasami, może szczególnie w Polsce, często ludzie z tych wielu fragmentów, z tych wielu porównań rzeczywistości duchowej wyciągają jeden fragment i mówią: my to będziemy teraz robić fizycznie. My będziemy zjadać Pana Jezusa. Zachęcam do tego, aby nad tym się zastanowić. To jest bardzo, bardzo ważna rzecz, abyśmy czytali Słowo Boże w sposób ciągły. Abyśmy stosowali zasady interpretacyjne te same do każdego fragmentu Biblii. Abyśmy nie pominęli tego, co Bóg mówi, abyśmy nie skupili się na własnym rozumieniu, na własnych pomysłach, nie wpisywali do Słowa Bożego rzeczy, których tam nie ma. Zachęcam, szczególnie przy tym szóstym rozdziale. Módlmy się. Wołajmy do Boga: Panie, pokaż nam prawdę. Pan Jezus powiedział: ja jestem prawdą, gdy rozmawiał z Piłatem. Nie, nie mówił, ja mówię prawdę, tylko ja jestem prawdą. Módlmy się, czytając Słowo Boże, zawsze módlmy się: Boże, Pokaż nam prawdę. My jesteśmy nikim, Ty jesteś prawdą. Pokaż mi prawdę, abym żył tak, jak Ty tego oczekujesz. Błagam Cię, Panie, uchroń nas od interpretacji innych ludzi, uchroń nas od fałszywych nauk. Panie, pokaż mi prawdę. Pragnę Ciebie i pragnę żyć tak, jak Ty nauczasz. Błagam Cię, pokaż mi prawdę.